I witam w programie Stream Nation na antenie stacji gametoon. Ja jestem Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Wiedźmin 3 Dziki Gon, gdzie ostatnio, mówiąc delikatnie, trochę naruszyliśmy dobro ogrodu Frey i dziś, chcąc wynagrodzić to mieszkańcom, czy nieco odpokutować swoje winy, zabierzemy się za zadanie, czy za potwora, który trapi tu miejscowych, niejaki Morkvarg. Jak to się zakończy? Zobaczymy w dzisiejszym odcinku, na co też bardzo serdecznie zapraszam. Żebyśmy jednak wiedzieli, z czym nam przyjdzie się zmierzyć, powinniśmy pogadać z Tordarem, czy jak mu to było? Który to? Ty? Cześć kolego.
Jorre, baranie, jeszcze coś upuścisz, to cię pod kilem przeciągnę!
Możemy porozmawiać?
Nie widzisz, że łódź szykuje? Będziemy polować na nilfgaardzkie psy.
A ja na grubszą zwierzynę, Morkvarga.
A, to takie buty. No, pytaj w imię Frei.
I jej ogrodu. Co tam się stało?
Słyszałem, że jako jedyny przeżyłeś atak Morkvarga i jego kompanii.
Tak, udało mi się uciec. Widać, Wielka Matka nade mną czuwała.
Mhm, ale nad kapłankami już nie.
Ano nie. Morkvarg kazał je spętać, a potem podrzynał im gardła jak koniom na ofiarę. I śmiał się. Śmiał się, rozumiesz? Ale arcykapłanka Ulwe ostatnim tchem jeszcze go przeklęła. Skoro jak bestia jesteś, będziesz nią na wieki. Święta kobieta.
No dobra. Co dalej? I czemu nie pomogłeś? Może to jest ciekawsze.
Czemu nie pomogłeś kapłankom?
A co ja mogłem zrobić? Sam jeden przeciw całej drużynie zbójów, co? No i czego się tak gapisz?
Dziwię się. Zwykle macie obsesję na punkcie honoru, odwagi i tak dalej, a ty tak po prostu zwiałeś?
Nie jestem z tego dumny. Od tego dnia szukam godnej śmierci na morzu. Ale bogini nie chce mnie do siebie wezwać. Jeszcze.
No dobrze, załóżmy, że wierzymy. Co dalej się tam z tym Morkvargiem działo?
I co się wtedy stało z Morkvargiem?
Ciężko uwierzyć, ale wraz porósł futrem. Twarz mu się wyciągnęła w pysk jak u wilka czy u psa. Zawył, rzucił się na swoich ludzi. Próbowali uciekać, ale on szybki był, jak piorun. A jak którego zabił i w zęby chwycił, ten zaraz w popiół się rozsypał. O tak!
Niedobrze. Klątwa musi być złożona, wielopoziomowa.
Taka jest moc Wielkiej Matki.
Jakieś propozycje, co możemy z tym zrobić?
Dzięki za pomoc.
Oby bogini prowadziła twój miecz.
Nie szanujesz naszych obyczajów.
O tak.
Ty i ta wiedźma Yennefer.
O tak.
Ciekawe, czy taki mocny, na jakiego wygląda.
Widzę, że plotki <laughs> niestety się trochę rozeszły. Dosiądź konia i jedziemy pogadać z samym zainteresowanym zbójem. Do czego to tam doszło? Co takiego zrobił? No myślałem, że pizzę z ananasem do końca życia będzie musiał jeść, a tu się okazuje, że nieco łagodniejsza kara go spotkała i tylko popiół, ale no mimo wszystko ciężko się tym najeść. Morkwark? Szukam jakiegoś skrótu do niego. No, przyznam, że jednak kontynent bardziej mi odpowiada, jeżeli chodzi o widoki. Ja wiem, że jest wielu fanów Skellige, tego mroźnego, wręcz skandynawskiego klimatu, więc pewnie trochę grzeszę, ale czasem lekko można.
Jedź, Płotka!
<laughs> Jedź, Płotka, ratuj nas. Zobaczmy. Którędy do Ikei. Szybka podróż, a to była cały czas. Zamknięte? Potrzebujesz klucza. Kurczę, i pomyśleć, że byliśmy w środku, ale damy radę. Zakładam, że jak po prostu zejdziemy na dół. O, muszę sprawdzić, czy nie mamy Arda. W którymś momencie zainteresowany jegomość nas tutaj znajdzie, tak? To jest grota, którą ostatnio chyba otworzyliśmy. Tu znaleźliśmy tego chłopaka. Ale niestety daleko byśmy nią pewnie dalej nie zaszli. Więc trzymając się szlaku krwi i trupów, bo też coś takiego tu mijaliśmy w okolicy. Powinniśmy raczej rozglądać się gdzieś tutaj, za naszym nieznajomym brutalem. Halo? Znów sobie popływamy? Chociaż nie. Widzę jaskinię, gdzie może czasem się skrywać ta bestia. No dobra. Pogadajmy.
Klucz! Gdzie klucz, Ramont? Gdzie klucz? Wszystko, co moje, w kapitularzu, w skrzyni. A klucz, klucz gdzie? Milczysz, Ramont! Złodzieju, draniu, kurwiarzu! Nic nie wart jesteś! Znajdę klucz i bez siebie, baranie, turniu cholerny, pusty łbie!
Chyba się lubią. Oj! Gdzie nasz Quen? O kurczę, o kurczę. Trzeba przyznać, że silna bestia.
Ślinacie.
Ty. Kolego, pomóż!
O, interakcja?
Teraz chcesz rozmawiać?
Tylko teraz mogę. Taka klątwa! Muszę gryźć, drapać, szarpać, aż padnę. Masz chwilę, nim się wykrwawię i wrócę, więc słuchaj uważnie. Zdejmij klątwę! Uwolnij wreszcie! Dam nagrodę!
Dobra. Coś o nagrodzie <laughs> mówiłeś, najważniejsze.
Wspomniałeś coś o nagrodzie.
Łupiłem, na rajdy pływałem, co zrabowałem, przepiłem, poza jednym. Prawdziwy skarb schowałem i oddać mogę tylko od siaru.
Powiedzmy, że wierzymy.
Czyli bycie wilkołakiem ci się nie podoba?
Nie to najgorsze, nie to, że nie mogę wyjść z ogrodu, tylko głód. Co przełknę, w pył się rozpada. Nie jem, nie piję, a chodzę i kurwa żyję. Z głodu gryzę już siebie, ale każdy kęs pali w gardle, jak wrząca smoła.
Wieczne łaknienie, klasyka wśród klątw. To by też tłumaczyło te wszystkie nietknięte ciała.
Pomóż, bo wrócę i zagryzę, rozszarpię.
Zobaczymy, co da się zrobić. A może wypadałoby go jednak tak zostawić, ale z drugiej strony gryzie miejscowych.
Zobaczę, co da się zrobić.
Zobacz i zrób. Dobrze radzę.
Najgorzej, że jen nam gdzieś uciekła. Nakarm, ale czym? Co by mu nie dać, to raczej nie poprawi jego sytuacji. Chyba że kremówka, a plaster miodu. Pierożek, pierożki mu się naje. Dobrze. Nie no, za dużo tych pierogów. O, nie możemy zabrać. No to jedz pierożka.
Spróbujmy najprostszej metody. Morkwargu, z własnej i nieprzymuszonej woli jadłem cię częstuję.
Nie. W popiół się nie zmieni.
Jak nie spróbujesz, to się nie dowiemy. No, to za tatusia.
Znów kurwa to samo.
Ja pierdolę!
No dobra, bywaj, przyjdziemy niebawem. No nie ma sensu go dobijać, bo i tak rozumiem, że wstanie.
Bywaj.
Do zobaczenia wkrótce.
To co, telefon do Jen, czy coś? Pozbądź się potwora, znajdź klucz, o którym mówił, używając wiedźmińskich zmysłów, ale my nie możemy jakoś się dogadać? O! A pierożki jednak nie zmieniły się w popiół. Jeszcze jak tutaj jesteśmy, bo widzę, że nasz srebrny miecz ostatnio się trochę napracował, więc może wypadałoby chociaż o te 40%. Resztę to tam w mieście poprawimy. Chyba że mamy lepszy srebrny tu gdzieś w ekwipunku, bo dawno nie zaglądaliśmy. Ale nie. Dobra. Wróćmy. Spróbujmy się dowiedzieć czegoś więcej. Może o, zmysły coś nam tu podpowiedzą. Co to jest? Zbadaj.
Od dołu idzie przeciąg. Coś tam jest. Jakaś jaskinia?
To co, przyciśniemy się? Tak średnio niestety, Geralt. Tak średnio, ale to w takim razie musimy znaleźć jakąś inną drogę do tej jaskini. O, a podpal to. Fajnie, że poszło. Musimy znaleźć inną drogę do tego miejsca i spróbować tak się tam przedostać. Na wszelki wypadek coś wybuchowego, bo nigdy nie wiadomo. O! Z kim i gdzie się spotkamy? Gra nam podpowiada, że powinniśmy czegoś poszukać tam. Jakby tę kratę usunąć albo podnieść coś. A, już rozumiem, jak to działa. To decyduje prawa dźwignia, którą bramę obieramy, a tutaj góra-dół, jak to jeździ. Okej. Czyli teraz teoretycznie otworzyliśmy wrota, które nas interesują na bombę. To zwracam honor konstruktorom. Działa to całkiem zmyślnie. Tak byśmy chcieli, czy tak jakoś logicznie w miarę. Ale Geralt, ty możesz przyspieszyć nieco kroku? Czy tak to pod wodą by mogło tu funkcjonować? Nie mam pojęcia, ale... Co my tu mamy? O!
Kości spadły przez szczelinę ładnych parę lat temu.
Się ładnie nam kolegaż tu trochę męczy, ale leży klucz. Do kłódki. Ametyst pył. To ta nagroda od naszego kumpla? Chyba nie. Pozbądź się potwora. Otwórz drzwi. O! To jest coś, co nam się tu przyda. Jest jakieś... Nie, nie ma innego wyjścia. No niestety, jeszcze się trochę tutaj napływamy, ale myślę, że warto, bo zrobiło się naprawdę ciekawie.
Tym bardziej, że to nie jest główna ścieżka, więc nie każdy mógł poznać historię naszego tutaj wilkołaczka, chociaż z drugiej strony, kto grał w Wiedźmina i nie robił wszystkich zadań, tak? To jest podejrzane. O! Tutaj wyjdziemy. Przynajmniej tych fabularnych zadań, to aż grzech. Tyle tu historii i tragedii ludzkich i nieludzkich się kryje. No dobra, czy do tego czegoś możemy wejść z tej strony, czy trzeba też naokoło? Może coś więcej się dowiemy. Otwarte. Jakaś bardziej interesująca lektura? Dziennik Morkwarga. No całkiem, całkiem rozbudowane, to pokrótce. Diostar mądry dowiódł, że nie zasługuje na swój przydomek. Zapłacił, żebyśmy nie najeżdżali jego wsi i zadowolony z siebie odwołał strażę. Łatwiejszej roboty nie pamiętam. Mężczyzn zarżnęliśmy we śnie, a kobiety rżnęliśmy do świtu. Łupu wiele z tego nie było, ale zabawa przednia. Jak mieliśmy odbijać z Rannveig, słychać było huczne sowy, zły omen, więc kazałem wracać do brzegu. Pukke śmiał się, że niby jestem taki odważny, a bogów się boję. Wyrzuciłem go za burtę z nożem między żebrami, ale widzę, że i tak straciłem chłopaków poważanie. Trzeba będzie im pokazać, kto ma największe jaja na Langskipie, bo jeszcze przyjdzie im do głowy co głupiego. Wizyta na Hindarsfjall udana. Kapłanki martwe, pomnik przewalony, święte księgi w ognisku, beczki z miodem otwarte, srebra podzieliliśmy. Ja wziąłem Wota, Norulf syn Oddelika, misy i łyżki, Mons syn Gudwika, lichtarze i biżuterię, a Tordar syn Einara zrezygnował ze swojej działki, bo boi się gniewu Frey. No i dobrze, więc i dla nas jutro płyniemy na Spikeroog. Zobaczymy, co tam kupczyki na targ zwiozły. O, Tordarek, Tordarek. Złodziej taki, co jak tylko zobaczy skarb. No, chociaż tym razem zrezygnował z niego. I co? Coś jeszcze tutaj ciekawego się skryło przed nami? Kolejne pamiętniki. Schemat. <gasps> Żywiołak ognia, karta potworów. Co trochę nie dziwi. W takim potworzastym miejscu biała mewa? A do czego to służy? A po co to komu? A na co? No dobra, czy my jesteśmy w stanie z tego ogrodu już normalnie wyjść z tej strony? Świetnie. Gdyby kapłanki nie mogły dać nam klucza, musimy niczym złodziej tu wbijać, ale to nie będziemy się pozbywać potwora. Idźmy pogadać z tym tam, no, łobuzem, który nas oszukał i nie powiedział całej prawdy. Czyżby się bał? Chociaż jakby nie patrzeć, no, wydawało się, jakby żałował tego, co tutaj uczynił. Więc kolego, postaramy się mocno nie gniewać. Tu w ogóle w tej wsi jakby wiele rzeczy od nas jeszcze chcieli. A podobno mieliśmy być przeklęci.
W dobrą stronę? W dobrą stronę idzie.
No proszę cię.
<laughs> Proszę. Co to za grzybki? Takich jeszcze nie mam w kolekcji. O, jakie przyspieszenie. No, udało się. Czekaj, czekaj, musimy pogadać.
Nie szanujesz. Witaj na Freję.
Witaj.
Okłamałeś mnie.
Co? Klnę się na wielką matkę, że...
Skończ już z tą bogobojnością. Wiem, że należałeś do drużyny Morkwarga.
No proszę, bardzo jesteś przenikliwy, ale jednego nie przewidziałeś. Jestem tu w towarzystwie uzbrojonych po zęby ludzi. Zaraz ich poznasz bliżej.
Też paru rzeczy nie przewidziałeś.
Nie jestem błędnym rycerzem, tylko wiedźminem. Nie przyszedłem wymierzać ci sprawiedliwości.
To czego wypytujesz o przeszłość?
Bo muszę wiedzieć, co naprawdę stało się w ogrodzie. Inaczej nie zdejmę klątwy z Morkwarga.
A po cholerę, ten chuj powinien się męczyć aż po rak na rok. Jeden dzień dłużej.
Taki zawód.
Taki zawód.
Też tak sobie mówiłem. Aż Morkwarg dał rozkaz, żeby płynąć na Hindarsfjall. Byłem na wielu rajdach. Zabijałem kobiety, dzieci, co tam się pod topór nawinęło. Ale kapłanki? Tego było już za dużo, nawet dla mnie. Jak już było po wszystkim, a Morkwarg i reszta sobie popili, wyciągnąłem to.
Naszyjnik z wilczym kłem, pokrytym runami.
Dostałem go od ojca. Był godim mojej osady. Mówił, że jeśli kogoś zranię tym zębem, skaże go na los gorszy niż śmierć. No i się sprawdziło.
A toś wspomniał może, jak to odkręcić?
Trzeba oddać kieł przeklętemu, ale nie dostaniesz go. Niech sukinsyn cierpi.
Nie możemy się dogadać.
Kapłankom naprawdę zależy na tym, żeby odzyskać swój ogród. A ty chyba jesteś im coś winny, prawda?
Dobrze, trzymaj. Ale w zamian chcę jednego.
Nikomu nie powiem o twojej przeszłości. Słowo.
Nie o to chodzi, jak wygadasz, znajdę cię i zabiję. Jak Morkwarg znów będzie człowiekiem, nie daj mu odejść. Pod żadnym pozorem.
No w sumie dość sensowna prośba. To co? Lecimy do naszego kapitana Kła z kiełkiem i zobaczymy, co tam na miejscu spotkamy. Morkwarg, stary druhu, mamy dobrą i złą wiadomość. I na początek może ta dobra. Ała. Się chyba nie dogadamy. Dobra jest taka, że wiemy, jak cię odczarować. Tylko daj nam chwilę.
O właśnie. Interakcja.
No i znów się spotykamy.
Możesz zakończyć. Odczaruję.
Można, proszę.
Masz, załóż ten naszyjnik.
Akurat kłów to mi starczy.
Nie mądrzyj się, tylko zakładaj.
Jestem wolny! Wolny! Wreszcie! Wreszcie! Zajdę zaraz do tawerny. Zeżrę wieprzka z rożna, albo raczej wołu. Osuszę beczkę piwa i hajda w morze! Zapomnieli już o mnie. To im się, kurwa, przypomnę, że w Novigradzie dym zobaczą.
Daliśmy słowo komuś. Wpierw nagroda? Nie, no nie dopuścimy do tego. Nagród nam nie trzeba.
Nie pozwolę na to.
To po chuj mnie odczarowałeś.
Żeby cię zabić. Raz na dobre.
O, będziemy walczyć? Serio? O kurcze. O kurcze. Ale nie, no tego nie przejdzie chyba. Mocny... Co te nasze mocne takie się lekkie stały? Weź to. Jakiś kłenik, żeby wziąć go z zaskoczenia. I żegnamy się z kolegą. Kto wie, może szło się dogadać, aby odebrać nagrodę od niego, zabić go i no właśnie, odebrać jeszcze od zleceniodawcy. No to jest skomplikowane, a z drugiej strony mam lekkie obawy, że mogłoby się zakończyć to tak, że gra i tak potraktowałaby w ten sposób, że go uwolniliśmy, a tego byśmy nie chcieli. No dobra, ale zleceniodawca. Widzę, że już czeka pod murem tylko na nasze tutaj informacje, ale niestety nie ma żadnych skrótów chyba. Ach, no dobra, obejdziemy naokoło. Drzewa już niestety nie naprawimy, ale co sobie do ogrodu będą mogli się wybrać, to ich.
Niebo jest pochmurne, a morze wzburzone. Matko, stań w naszej obronie. Mało złego narobiliście.
Przyszliśmy w dobrej wierze.
Ty, która obdarzasz miłością. Witaj. O co chodzi?
O Morkvarga mam jeszcze parę pytań.
Tak? Wszystko. O, czym jest? Powiedz więcej o klątwie. No w tej chwili to już to nieistotne.
Przychodzę po nagrodę.
Ale czy jesteś pewien, że...
Pozbyłem się Morkvarga na dobre. Satysfakcja gwarantowana albo zwrot pieniędzy.
Trzymam cię za słowo, Wiedźminie.
I tak też kończy się nasza historia Morkvarga. Co ciekawe, mogliśmy jeszcze pogadać z kapłanką, dowiedzieć się, że jest wilkołakiem i znaleźć sposób inny na jego unicestwienie, a mianowicie dać mu jego własne ciało czy też mięso do zjedzenia, po czym by zginął. Czyli efekt byłby podobny, że poszłoby łatwiej, sprawniej. Nieistotne. Istotne, że widzimy się niebawem w kolejnej części naszych wiedźmińskich przygód, na które już teraz bardzo serdecznie zapraszam, a tymczasem przeogromnie dziękuję za wspólnie spędzone dziś chwile. Grał z wami Corle, trzymajcie się. Hej, hej!